Dzień dobry, witamy Państwa w programie Ekośmietnik.
Dowiedzieliśmy się o tym, że na śmietniku mieszka pewien ludź.
Musimy z nim porozmawiać.
Dzień dobry, jest tu kto?
Nie.
No to spadamy.
Nie spadajcie, tu jest wysoko. Popatrzcie w dół.
Ja mam lęk wysokości.
Możecie zacząć, co mieliście zacząć.
Dzień dobry panu znowu. Chcieliśmy pomówić o ekologii. Pokażemy panu dobre przykłady segregowania śmieci.
Spoko, koks.
Pójdzie pan z nami.
Dobrze. Chodźmy do Ewki Marchewki.
Nie nacisnąć.
Pełno guzików.
No. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękujemy.
Dzień dobry.